Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak wam się zdaje, jeśli ktoś posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, to czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się błąka? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło nawet jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zapraszam dzieci na środek. Czy ktoś mi przyniesie tam koło chrzcielnicy jest plecak? Jakby to... O, super. Już jest chętny. Słuchajcie, te owce tam, o których była dzisiaj w Ewangelii mowa, to gdzie one się pasły? Zwrócił ktoś z was uwagę, gdzie się pasły te owce? Zauważyłaś gdzie?
W górach.
W górach, dokładnie. Dzisiaj przyniosłem parę rzeczy w tym plecaku. Kto jest ciekawy, co jest w tym plecaku? Dużo rzeczy. No to chodźcie, będziemy wyciągać. Kto mi pomoże? Podejdźcie tutaj. Trzeba otworzyć ten zamek, będzie najprościej. No, otwierasz. I wyciągaj, co tam się da wyciągnąć. Ciągnij. Najpierw wyciągamy, ciągniemy, co to jest. Co to jest? Jak myślisz, co to będzie? Kto wie, co to jest?
Kurtka?
Kurtka taka na śnieg, deszcz, to proszę połóż tą kurtkę tutaj. Kto wyciągnie następną rzecz? Halinka, wyciągaj. Co to jest? O, musisz wyciągnąć, co to tam jest? Kto wie, co to jest? Kto wie, co to jest? Wiesz, co to jest? Nie, ty też. Słuchajcie, to się zakłada na spodnie, jak się idzie w śniegu, bo teraz jest zima, w góry. To można też to położyć tutaj. To się nazywa stóptupy.
Co jeszcze wypadło z plecaka?
Czapka i rękawiczki.
Tak, no bo w góry trzeba się dobrze ubrać. Co tu jeszcze mamy? Kto wyciąga? Wyciąga, wkładaj rękę. Co tu? Musisz wypakować to. Co to tam jest? Kto będzie wiedział, co to jest? No, wyciąga jakieś łańcuchy tutaj są. Kto wie, co to jest, wiesz?
To jest na buty w góry, jak się idzie.
Szczególnie jak jest na lód. A jak się to nazywa, ktoś wie? Jak takie... No.
Kolczatki?
To są raczki. To są raczki. Możesz wyciągnąć, bo tutaj, okej, dobra, to połóż to tutaj. Raczki. I jeszcze coś tutaj mamy. No to wkładaj tam rękę. Co tam jeszcze mamy? To jest rękawiczka akurat. Jedna została, ale okej, jeszcze. Coś ciężkiego. O, co to jest?
But.
A taki do szkoły?
Nie.
A jaki?
W góry.
Taki, pokaż go, to bo nie wszyscy widzą tego buta. Taki but, żeby w góry iść, też można go położyć. I jeszcze coś tutaj, ostatnia rzecz została. To może tutaj ktoś szans. No, wyciągnij. Chyba to, co tu widzisz, no. Co to jest? Wiesz, co to jest?
Kije do chodzenia.
Tak, słuchajcie, więc ten sprzęt, po co jest ten sprzęt, słuchajcie? Do czego? Jak ktoś takie coś bierze, to
To idzie się w góry?
idzie się w góry. Rzeczywiście, zobaczcie, dzisiaj pasterz pasł owce w górach. My dzisiaj także udamy się na pewną górę. Wy już wiecie nawet jaką, nie? Ale ktoś mi powie, zanim pójdziemy na tą górę, jakie góry są, bo w Biblii jest bardzo dużo gór, dużo rzeczy dzieje się w górach. Czy ktoś pamięta jakąś górę jeszcze? Jakąś górę ktoś pamięta? Czy coś się działo na jakiejś górze? Śnieżka. Tak, ale w Piśmie Świętym. Śnieżka chyba w Piśmie Świętym nie występuje, ale ja wam... Ty pamiętasz jakąś górę w Biblii?
Teatry.
Tatry. Nie, to świetnie znacie polskie góry, znacie Śnieżkę, znacie Tatry, no elegancko. A z Pisma Świętego jeszcze jakaś góra?
Góra Tabor?
No pięknie, to jest ta dzisiejsza góra. Dobra, zostawimy inne góry biblijne, ale znacie polskie góry, co mnie bardzo cieszy. Co jeszcze znasz?
Ja chciałabym wspomnieć, że ksiądz zapomniał o bidonie.
Nie, tak, ja bym wziął termos, wiesz? Teraz bym wziął termos, bo jest zimno, ale nie zapominam w góry termosu, wiesz? Ale dobrze, że pamiętasz, widzisz. Słuchajcie, ja tylko powiem, że Abraham miał historię na górze. Noe, jak jego arka siadła, to siadła na górach. Na górze miasto Dawidowe powstało, Jeruzalem leży na górze. Miasto Nazaret, w którym byliście, też jest związane z górami, tam jest otoczone górami. A dzisiaj startujemy do kolejnego miasta, ale zaśpiewamy sobie piosenkę, która nam pomaga wystartować. Ktoś potrzebuje tekst, to sobie weźmie, będzie pewnie wyświetlony tekst tutaj, piosenki naszej nie będzie wyświetlony.
To z głowy pośpiewamy. Dacie mi ściągę tej piosenki. Podasz mi kartkę. Zaśpiewamy. Będzie muzyka grała, pani Asia nam pomoże też śpiewać i wystartujemy. W Nazarecie wielki star, ona mówi tak. Potem z tobą, Panie, pierwszy taki. Kafarnaum cuda takie, Naum cuda takie, że normalnie na jeziorze wielka burza, na jeziorze wielka burza, a ty jej mówisz stop. A więc
Dzisiaj ruszam w drogę.
pełen wiary plecak mam, tak jak Józef i Maryja.
Ufam, ufam.
Gdy Jordan cię kołysał, wiedziałeś wszystko. Góra Tabor jak olśnienie, góra Tabor jak olśnienie, niebo jest tuż. Pod Jerychem popłynęła, pod Jerychem popłynęła twoja gorzka łza. Ktoś na górze chciał, ktoś na górze chciał cię skusić, lecz nie wiedział. A więc dzisiaj ruszam w drogę,
Pełen wiary plecak mam.
tak jak Józef i Maryja. Ja ufam, ufam, ufam. Dłużej czekać już nie mogę. Twoim szlakiem ruszyć. Z Nazaretu do Betlejem, z Nazaretu do Betlejem.
Ja idę, idę, idę.
Niech się dzieje Twoja wola, cichy słychać szept. Powiedz mi, Jerozolimo, powiedz mi, Jerozolimo, czy się bałaś też? Kiedy przyszły chwile najtrudniejsze z wszystkich, ty wiedziałaś, że dlatego, ty wiedziałaś, że dlatego cud Betlejem był. A więc dziś pełen wiary Plecach mam, tak jak Józef i Maryja, tak jak Józef i Maryja.
Ja ufam, ufam, ufam.
Dłużej czekać już nie.
Twoim szlakiem już idę. Do Betlejem. Ja idę, idę. Letu do Betlejem.
Ja idę, idę, idę. Nazaretu do Betlejem. Ja idę, idę, idę. No nawet nam to poszło bez wyświetlonego tekstu, bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, więc idziemy dzisiaj na górę, która się nazywa, jeszcze raz jak się nazywa, nawet w tej piosence występuje ta góra. Jak ona się nazywa?
Góra Tabor.
Taka góra Tabor, ona jest dosyć wysoka. Słuchajcie, no i mamy kogoś, kto nas prowadzi, nasz GPS, czyli co to znaczy GPS?
Gabriel prowadzi skutecznie.
Tak, więc słuchajcie, mamy naszego gościa Gabriela, gasimy światło i on się pewnie tutaj pokaże i opowie nam o tej górze i co tam się wydarzyło.
Pan z wami. Jak ja się cieszę, że mogę wam towarzyszyć w tej wędrówce w kolejnym dniu Rorat. Wy już doskonale wiecie, co znaczy moje drugie imię. Dzisiaj w drodze z Nazaretu do Betlejem dotarliśmy na szczyt góry Tabor, o której ksiądz proboszcz już wam nieco opowiedział. Płaski szczyt tej góry wznosi się prawie 600 metrów nad poziomem morza. Czy wiecie, że w czasach Jezusa na tą górę trzeba było się wspiąć? Natomiast w tej chwili po krętej drodze kursują takie małe mikrobusy, które wywożą pielgrzymów i turystów. A ze szczytu tej góry rozciąga się niesamowity widok. Na górze Tabor dokonało się przemienienie Jezusa. Posłuchajcie uważnie, jak to przemienienie opisuje święty Mateusz, bo tam znajdziecie odpowiedź na jedno z dzisiejszych pytań. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana. Zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali im się Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie.
Dziękujemy naszemu gościowi Gabrielowi, który nas prowadzi skutecznie. Tak, słuchajcie, co się wydarzyło na górze Tabor? Co tam się wydarzyło? Co się tam stało z Panem Jezusem takiego niezwykłego?
Przemienił się.
A jak się Pan Jezus przemienił? Z człowieka w coś innego? Czy co się stało? Macie takie zabawki Transformersy, nie? Tam się przemienia z auta w jakiegoś robota, czy odwrotnie. A tutaj co się stało z Panem Jezusem? Jak On się przemienił?
Miał białą olśniewającą szatę.
Tak, miał takie normalne ubranie, a potem to ubranie tak jakby świeciło, nie? Było takie bardzo, bardzo jasne. A kto tam był z Panem Jezusem? Ktoś pamięta, kto był? Pamiętasz?
Piotr, Jan i...
Bardzo trudne pytanie zadałem i Jakub, rzeczywiście. I jeszcze ukazało się dwóch ludzi, którzy byli w niebie już wtedy, takich proroków ze Starego Testamentu.
Mojżesz i Eliasz.
No super, brawo. Słuchajcie, i Piotr postanowił, że skoro jest trzech ważnych gości, to co on tam rozbije? Co on tam postawi? Bo on był taki bardzo praktyczny.
Trzy namioty.
Trzy namioty, czyli dla Pana Jezusa, dla Mojżesza, dla Eliasza. Chciał rozbić namioty. Ja tutaj, widzicie, na ten biwak nie wziąłem namiotów, ale chciał w ten sposób ich ugościć. I przemienienie Pana Jezusa tam się dokonało. To było takie niezwykłe wydarzenie. Takie, że oni byli aż zdumieni, aż się wystraszyli nawet. Taka historia się zdarzyła. Słuchajcie, przemienienie może być właśnie takie, że Pan Jezus się tak ukazał, taką swoją chwałę, można powiedzieć. Tak pokazał przez chwilę, że nie jest tylko człowiekiem, tylko kimś więcej. A potem tak by to wyłączył i potem było takie normalne, tak jak my. Ale są też jeszcze różne przemienienia, które tutaj poznamy, teraz nam się tutaj, Filip nam tutaj wyświetla. To jest ta scena, kiedy Pan Jezus się przemienił. Aż tak się zasłaniali, bo tak świeciło im po oczach. Ale mamy przemienienie też jeszcze takie jedno przemienienie. Zobaczcie, co się stało. Przemienienia takie trzy. Pierwsze, kiedy Pan Jezus się przemienił, bo stał się człowiekiem. Jak Pan Jezus stał? Co to za zdjęcie? Wiecie, co to jest za zdjęcie? To nie jest zdjęcie z urodzenia, to jest troszkę wcześniej.
USG.
To jest zdjęcie USG. A to dziecko gdzie się znajduje? W brzuchu mamy, oczywiście. To mamą kto był? Maryja, rzeczywiście. Czyli Pan Bóg, który był w niebie, stał się człowiekiem. To jest takie pierwsze przemienienie. Łatwo zapamiętać, nie? Wy znacie te zdjęcia. Może nawet macie takie zdjęcia w swoich albumach?
Niektórzy mają, no super. Okej, to są takie pierwsze zdjęcia jeszcze, nie? Idziemy drugie przemienienie. Poznamy drugie przemienienie. Drugie przemienienie. Co to tam było? Będzie na mszy świętej. Co się przemienia na mszy świętej?
Chleb się przemienia w ciało Pana Jezusa.
A wino w krew Pana Jezusa.
Krew.
To mamy takie drugie przemienienie. I słuchajcie, jeszcze jest jedno przemienienie, o którym chcę powiedzieć, pokazać krótko. To przemienienie, ktoś z was wie, co to jest za scena? Co to za scena? Kto jeszcze może nie mówił? No, to powiedz.
Kiedy Pan Jezus zmartwychwstał.
Tak, przemienił się z kogoś, kto nie żyje, w kogoś, kto żyje, bo powstał z grobu. Widzicie te trzy panie, które tam są? A tam obok, co to jest takiego obok? Zobaczcie. Taki głaz. A gdzie ten głaz był wcześniej?
Zasłonił wejście.
Tak, bo to było tak, wtedy nie było drzwi, tylko taka wielka skała, która ważyła z 2 tony i było to zasłonięte. W skale był grób, dokładnie. Czyli zobaczcie, jakie mamy przemienienia. Pierwsze przemienienie, gdy Pan Jezus stał się człowiekiem. Drugie przemienienie będzie na ołtarzu, prawda? I przeistoczenie, pięknie to nazwałaś. I trzecie przemienienie to zmartwychwstanie Pana Jezusa. Zobaczcie, Pan Jezus się przemienił, to był biały, czysty. Czy wy też robicie porządki przed świętami? Robicie? Co robicie, jak porządkujecie?
Myjemy okna.
Co jeszcze robicie przed świętami?
Odkurzamy.
Wy też to robicie? A teraz macie porządek w pokojach? Kto rano zasłał łóżko, ręka do góry? Ja zasłałem, nie wszyscy widzę. Czyli trzeba codziennie to robić, ale przed świętami to szczególnie robimy. Ja tu też narobiłem bałaganu. Pomożecie mi zrobić porządek? To niech każdy weźmie jedną rzecz. Niektórzy nie lubią, widzę, dobra, okej. Zanieście mi te rzeczy do zakrystii, dobrze? Tam to zrobimy. No, po jednej rzeczy można wziąć. Okej, super, super, super. Tam jest zakrystia. O, od razu poznacie, gdzie jest zakrystia. Okej, i wracamy tutaj i będziemy się wspólnie modlić. Dziękuję. Jakby to tam zanieść tam, o, do zakrystii. Bardzo wam dziękuję za pomoc. Tak, no i właśnie pani tu mi podpowiada, że trzeba przykleić, gdzie jest góra Tabor. Chodź, Weronika, weź przyklej naklejkę. Gdzie jest góra Tabor? Blisko jakiej miejscowości jest góra Tabor, widzimy?
Nazaret.
Czyli widzimy, że Pan Jezus nie mógł znać tą górę nawet może z dzieciństwa, na pewno ją widział. Ona jest dosyć wysoka. Okej. W takim razie teraz staniemy wszyscy i będziemy się modlić. Jak ktoś chce powiedzieć jakąś prośbę, niech da rękę do góry, podniesie, ja podejdę. Pomyślmy, o co się modlimy, za kogo chcemy się modlić, prosić Pana Jezusa.
Za ministrantów. Za księży. Za rodzinę. Za zdrowie.
Za wszystkich zmarłych. Za niepełnosprawnych. Za chorych. Za biednych. Za lekarzy. Za ludzi. Za dobry dzień.
Modlimy się za zmarłych, których polecamy w tej mszy świętej.
Za Kościół.
Tak, za Kościół, za papieża. Mamy nowego biskupa, też za niego się modlimy.
Za dusze w czyśćcu cierpiące.
Tak, modlimy się za nas wszystkich tutaj obecnych, żebyśmy byli gorliwi w wierze, żebyśmy zdobywali takie szczyty różne dobre, żebyśmy osiągali sukcesy też. I módlmy się też o to, żebyśmy my się przemieniali w dobrych ludzi przez mszę świętą, przez roraty. W tych intencjach pomódlmy się. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. To wracamy teraz na miejsca.